Szanowni Państwo, w imieniu władz uczelni i moim osobistym chciałbym Państwu bardzo podziękować. Wam, profesorom, wszystkim wykładowcom, wszystkim pracownikom administracji za wysiłek, jaki Państwo wkładacie już od dobrych kilku dni w to, aby w ten specjalny czas, trudny dla nas wszystkich, nasza uczelnia funkcjonowała bez zakłóceń w warunkach, jakie stworzyły nam czynniki zewnętrzne. Jeżeli chodzi o sprawy dydaktyki, to jak wszystkie uczelnie w Polsce nie mamy zajęć w bezpośrednim kontakcie, ale zajęcia zostały przeniesione na nasze platformy, takie jak ONTE, z wykorzystaniem wielu innych narzędzi zdalnych. I ten proces naprawdę bardzo dobrze postępuje. Regularnie spotykamy się w gronie Senatu, regularnie spotykamy się także w zespołach prorektorskich, zarządczych i administracyjnych. Uczelnia, mogę powiedzieć, funkcjonuje we wszystkich swoich aspektach, w tych, w których może funkcjonować w obecnej sytuacji. Za to jestem Państwu bardzo, bardzo wdzięczny. Osobiście wiem, jak wielkiego wysiłku dokonują władze uczelni, a także wszyscy ci kierownicy jednostek i ci koordynatorzy i ci opiekunowie poszczególnych obszarów działalności naszej uczelni, dziekani, prodziekani, którzy wkładają w ten szczególny czas ogromny wysiłek. Za to chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować. Szanowni Państwo, ten czas na pewno w którymś momencie minie. Przejdziemy z powrotem do działalności takiej jak przed ogłoszeniem stanu epidemii. Wtedy podsumujemy sobie nasze wszystkie doświadczenia, jakich dokonaliśmy w ten czas trudny dla nas, czas specjalny. I muszę już w tej chwili powiedzieć, bo też to jest moim osobistym doświadczeniem, że nabraliśmy nowych bardzo cennych kompetencji, jeżeli chodzi o komunikowanie się i pracę zdalną. Także wykładowcy są na bieżąco szkoleni, są wspomagani przez naszych informatyków, przez naszych koordynatorów, tak aby edukacja, kształcenie i kontakt ze studentami przebiegał maksymalnie bez zakłóceń. Proszę Państwa, jesteśmy w kontakcie z naszymi interesariuszami wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi. Mamy kontakt również z ministerstwem. Formułujemy nasze postulaty, sporządzamy raporty, które regularnie są wysyłane do władz ministerialnych, jak i wszystkich tych władz, które tego od nas oczekują. I mogę już w tej chwili powiedzieć, że nasze działania są bardzo wysoko oceniane na różnych szczeblach, również na szczeblach parlamentarnych i ministerialnych. Szanowni Państwo, chciałbym prosić Państwa o to, żebyśmy wytrwali w tym wysiłku, który dotychczas podejmowaliśmy i który jeszcze przed nami przez ileś dni będzie stawiał kolejne zadania. Jesteśmy w bardzo dobrym procesie przystosowania się na te dni, tygodnie, które wymuszają na nas specjalny sposób działania, taki trochę niekonwencjonalny. Ale też myślę, że wiele, wiele doświadczeń, które zdobędziemy właśnie tu teraz, w tym czasie, będziemy wykorzystywać również w dalszych naszych działaniach, kiedy już ten okres specjalny minie. Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję w imieniu władz naszej uczelni za dotychczasowy wysiłek. Jednocześnie chciałbym Państwu życzyć na zbliżające się święta mimo wszystko takiej rodzinnej atmosfery, takiej radości z przeżywania świąt, może właśnie specjalnie, że te święta wypadają w tak trudnym dla nas okresie. Może właśnie w te święta potrzebna nam jest taka dawka pozytywnych emocji, które ze sobą te święta zwykle przynoszą. Wszystkiego najlepszego, proszę Państwa, i do zobaczenia i do usłyszenia w różnych miejscach działalności naszej uczelni, gdzie będziemy się wspólnie spotykać i wspólnie rozwiązywać wszystkie kwestie, które przed nami życie stawia. Uczelnia funkcjonuje, będzie funkcjonować, świetnie się dostosowuje do tych trudnych warunków. Dziękuję bardzo Państwu, pozdrawiam serdecznie.